Witam serdecznie na kanale World of MMA. Federacja KSW nie zwalnia tempa i po wczorajszym ogłoszeniu walki Mateusza Legierskiego z Romanem Szymańskim serwuje nam kolejne zestawienie w wadze lekkiej. Były mistrz kategorii piórkowej Artur Kornik-Sowiński podejmie niezwykle silnego Gracjana Szadzińskiego. W dzisiejszym filmie omówimy sobie ten pojedynek. Bardzo duży procent osób oglądających moje filmy to widzowie, którzy nie subskrybują mojego kanału. Daję wam chwilę, żebyście to nadrobili, a teraz bez przedłużania lecimy z tematem. Popularny Kornik 11 lipca przystąpi do walki po wygranym boju z Viniciusem Borerem na KSW 52. Znokautował go wtedy pięknym high kickiem i dokończył sprawę ciosami w parterze. Wcześniej musiał uznać wyższość na pełnym dystansie Normana Parke. Katowiczanin w przeszłości rozdawał karty w kategorii piórkowej, w której był mistrzem. Pas odebrał mu dopiero Marcin Wrzosek na KSW 37. Teraz Kornik ma inny cel w postaci pasa mistrzowskiego kategorii lekkiej i 11 lipca zrobi wszystko, aby się do tego przybliżyć. Na przeszkodzie stanie mocny stójkowicz Gracjan Szadziński. Terminator, bo taki pseudonim ma Gracjan, na KSW 53 wyjdzie do walki po przegranej z Marianem Ziółkowskim na gali z numerem 48. Wcześniej na KSW dwukrotnie odprawiał przed czasem Macieja Kazieczko i Paula Redmonda. Gracjan był już zestawiony na pierwotnej gali KSW 53, która miała się odbyć w marcu. Jego przeciwnikiem miał być Bartłomiej Kopera, ale jak wiemy, event się nie odbył. Nie wiem, z czego wynika zmiana rywala na Kornika, ale zdecydowanie narzekać nie będę. Nie chcę się co film powtarzać, ale teraz ponownie muszę to powiedzieć. Karta walk gali KSW 53 wygląda znakomicie. Szykują się mega sportowe pojedynki, ale nie brakuje również medialnych nazwisk. Póki co zdecydowanie dominuje kategoria lekka. To właśnie w niej będą się odbywać dotychczas ogłoszone pojedynki. I to pokazuje, jak ona jest mocna i wypakowana. Jest w czym wybierać, a potencjalni pretendenci do mistrzowskiego pasa mnożą się jak mrówki.
Walka Szadziński-Kornik to typowa potyczka grapplera ze stójkowiczem. Zdecydowanie bardziej wszechstronny jest Sowiński, który zarówno dobrze kręci się w parterze, jak i wymienia ciosy w stójce. Uważam, że jeżeli chodzi o przewagę w parterze, to zdecydowanie Kornik, a w stójce minimalnie wskazałbym Gracjana, chociaż Artur jest równie mocny. Myślę, że jest to taki pojedynek, w którym może wydarzyć się dosłownie wszystko. Emocje gwarantowane. A jak faktycznie będzie, dowiemy się już 11 lipca na KSW 53. A kto według Was jest faworytem tego starcia? Dajcie znać w komentarzu. Pamiętajcie również o zostawieniu suba na kanale oraz łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia. Prowadzący kanał World of MMA.